Witam kochani serdecznie na czytaniu tygodniowym, troszkę późno, wieczorem, dobry wieczór, witam, ale lecimy chociaż po parę minutek. Polecimy horoskop tygodniowy i lecimy. Co dla baranka? Czy u Was też tak biało jak u mnie? <laughs> Wprawdzie pewnie ze 3 cm, ze 4, no ale coś tam jest. Dobra, lecimy baranki, co dla Was na ten tydzień. Jakież tutaj energetyka się Wam tu pokazuje. Nie jest źle. Nie jest źle. Już patrzę. Wiadomości tylko kiepskie. Uwaga, bo z początkiem tygodnia wiadomości kiepskie, moi drodzy. Ale tutaj już całkiem dalej jest nieźle, słuchajcie. Miłości w pracy. I myślę, że te wiadomości będą dotyczyły pracy. Ale energetyka jest niezła, bo to jest pieniążek, to jest jakieś transformowanie, przechodzenie, odchodzenie, wychodzenie, zostawianie, tak? Natomiast coś tutaj się zburzył Państwo, bo pokazuje się, że poniedziałek, wtorek do południa pokazuje się, że przychodzą wiadomości, wiadomości, które miały przyjść, które miały się pokazać, miały zaistnieć, tak? Ale czy to na Was wpłynie? Niekoniecznie, bo macie transformację przy magu, tak? Czyli tak jakby tutaj jakimś fortelem, czymś tutaj się Państwu uda pokonać, tak jakby problem, a jednocześnie przejść bardzo tak jakby zdroworozsądkowo przejść cały tydzień. Część baranków widzę tutaj, że kończy jakieś sprawy sądowo-urzędowe i one będą tutaj dla Państwa, myślę, że w miarę pozytywne. Nie powinno być źle, bo to coś, ale powiem tak, tydzień zaczyna się średnio, kończy się bardzo, bardzo dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, uważamy, tak, patrzymy co tam w tej pracy, bo coś tutaj jest jakiś problem do pokonania. Natomiast w energetykę przyszłego tygodnia wchodzicie, kochani, z dziewiątką denarów, czyli problemy z tego tygodnia, co by się nie wydarzyło, zakończą się bardzo, bardzo pozytywnie, pozytywnie, no bo jest kasa, tak, czyli tak jakby, czy nawet w emocjach, czy to i tak się osadzicie na spokojnie, moi drodzy. Dobra, lecimy. Dla samotnych od wtorku po południu zielone światełko do końca tygodnia. Czy jesteście w wieku 20, 50 czy 70, to macie zielone światełko już od południa, jak to się mówi, południe, no powiedzmy popołudnie, tak, we wtorek i do samego końca tygodnia macie szansę na poznanie kogoś, kogoś przy urzędzie, przy pracy, u lekarza, jak to się mówi, gdzieś w drodze do pracy, tak, w drodze do lekarza, w drodze gdzieś tam po papiery urzędowe do urzędu, czyli tutaj możecie kogoś ciekawego spotkać. Dla par ja bym powiedziała, że tutaj jest pokazane, nie do końca będziecie, nie do końca tutaj jest jakaś uczciwość, tutaj jest taka, na początku jest jakiś zgrzycik, na początku tygodnia u baranków jest jakiś zgrzyt w rodzinie, ale później tak jakby dochodzicie do wniosku, że chyba nie było to potrzebne, bo tu się pokazuje, że to wy dochodzicie do tego wniosku i jakimś cudownym sposobem Uładzacie swojego partnera, partnerkę, w szczególności jeżeli jest spod byka, spod raka lub spod panny, więc tak jakby tutaj kogoś uładzacie, tak, no ze skorpionem macie troszeczkę nie po drodze, bo albo skorpion, albo wy transformujecie bardzo mocno i tutaj jest tak jakby wasze drogi, bardziej bym powiedziała, kochani, że się rozchodzą, aniżeli miałyby się zejść. Jeżeli chodzi o zdrówko, to tutaj mamy kości, tu jest żołądek, to jest nagłe, losowe zdarzenie, tak? Czyli tak jakby coś tam się zadziewa, nie wiem, czy się zakujecie, czy się skaleczycie, ale jest to nagłe takie losowe zdarzenie, ale i kości, i stawy, ja bym powiedziała kości, stawy i jakieś nerwobóle w okolicy tutaj mostka, tak, tutaj w szczególności jedno serducho, znaczy jedno serducho, <laughs> brawo Iza, chodzi o jedną stronę ciała, ale tutaj gdzieś przy piersi, przy mostku, także zwracamy na to, kochani, uwagę. Dziękuję ślicznie, baranki. Dopiero dostaliście horoskopy, kochani, więc tak naprawdę trzeba się cieszyć tamtym, co macie. No, jak to się mówi, no jeżeli dobry horoskop, to trzeba się nim cieszyć. A ten tygodniowy jest takim dodatkiem za tydzień, już tak jakby energetyka grudnia będzie rozpędzona, będzie bardzo, bardzo silna, ale energia jest bardzo dobra. Dobra do <clears throat> zmiany pracy, tworzenia czegoś, zakańczania czegoś błyskawicznie i pójścia do przodu, tak jakby wejścia w coś nowego. Bardzo fajna energetyka jest. Tylko ten poniedziałek niesie jakieś koślawe wieści, jak to się mówi. Dobrze, lecimy byczka. Co dla byczków na ten tydzień? Proszę bardzo, o proszę bardzo. Od razu trzy karty. Mamy słoneczko. Mamy słoneczko. No i dobra, jesteś byku w swojej energetyce, tutaj jest jakaś miłość, powraca miłość, jest miłość, wraca miłość, przychodzi miłość, stawiacie na miłość. Nie wiem, kochani, o cóż tu chodzi, ale tak jest pokazane, no i macie przepiękną energetykę. Niedziela, pokazuje mi się sobota, niedziela, jest tutaj jakiś zgrzyt, jakiś zgryz tutaj jest. Iść dalej, czy zostać przy tym, co mam, tak, jakieś wiadomości. Tutaj może być dla tych, którzy się starają o dzieciaczki, to tutaj może być wiadomość, że oho, udało się, jestem w ciąży, tak, albo zostało poczęte dziecko. Natomiast, kochani, powiem tak, bardzo ładny tydzień, to nie jest tydzień zły, bo tutaj się pokazuje, że tu jest, ktoś was przyglądał się wam, obserwował, ale tak jakby wchodzicie w energetykę zarabiania dobrego losu, wygody, też jednocześnie wygody, ale takiego przypływu energetyki, energetycznej energetyki. Sobota, niedziela pokazuje mi się, że ktoś z domowników może mieć, ktoś będzie miał do was pretensje, że tak jakby nie poświęcacie za dużo czasu i uwagi, tak, czyli tutaj jest jakaś rodzinna, wydaje mi się, że rodzinna, aczkolwiek jeżeli pracujecie w sobotę lub w niedzielę, no to tutaj się pokazuje, ale też jest jakiś zgryz, tu jest jakiś zgrzycik, który należy usunąć, ale później jest pójście na czystą drogę. W miłości, super nowa miłość, nowe Nowa miłość, coś nowego. W pracy dużo pracy. Ja bym powiedziała dużo pracy, bo aż głowa boli, tak nie wiem, w co mam ręce włożyć, jak mam to, nie, tak jakby nie było u Państwa zorganizowania czasowego, tak jakbyście byli, rozpierzchłaby Wam się całkowicie energetyka, kochani, więc tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o zdróweczko, to myślę, że powrót do zdrowia, aczkolwiek mamy tutaj myśli, czyli jakaś lekka depresyjność. Tutaj są zawroty głowy, na trzech kartach mi się pokazują zawroty głowy, jakieś nierówności, wahania, może być arytmia, problem z oczami, słuchajcie, ale też choroby neurologiczne, więc zwracamy na to uwagę, kochani. Ale bardzo ładne karty. Ja bym powiedziała, byku, że idziesz w dobrym kierunku. Tutaj nie ma czasu na to, żeby posiedzieć, tu jest praca, ale ta praca wcale nie jest taka zła, bo ona daje Państwu tak jakby możliwość rozwoju, przyjrzenia się czemuś, tylko tak jakby tutaj jest, u Was jest tak jakby ze skrajności w skrajność. Nie pracujecie, to nie pracujecie, ale jak pracujecie, to jak ten wół, jak Was się zaprzęgnie do karety, dosłownie to zasuwacie do samego końca, jak to się mówi, do obucha, bo to jest pokazane, że później sobota, niedziela, ktoś ma pretensje, być może sami do siebie macie pretensje, że tak się przeciążacie, ale pokazuje się, że inaczej nie za bardzo, kochani, możecie. Nie jest to zły tydzień. Tydzień jest naprawdę bardzo dobry. Tu się pokazuje, że coś z tego tygodnia wyniknie. To są jakieś pieniążki, tu jest jakaś radość, tutaj jest, ja bym powiedziała, nowe emocje, nowe perspektywy, nowe zdarzenia i nowi ludzie. Jeżeli chodzi o samotnych, zielone światełko całkowicie. Sobota, niedziela, tutaj coś Wam nie będzie, ktoś nowo poznany, być może lew, być może skorpion, być może wodnik, będzie gdzieś tam budził jakieś zastrzeżenia, ale czas pokaże. Tak ja myślę, bo wchodzicie z rycerzem buław, czyli relacja dla samotnych potoczyć się może bardzo, bardzo szybko. Tak ja bym powiedziała, że aż za szybko, nawet jak dla mnie, jeżeli chodzi o karty. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj cały tydzień też jest w pełnej równowadze. Tutaj jest dom spokojny, dom szczęśliwy. Tutaj słoneczko przyświeca, z czymś sobie radzicie, drodzy Państwo, macie do pokonania jakiś problem, ale ten problem nie budzi jakichś tam zastrzeżeń czy jakiegoś smutku, bo tutaj jest tak jakby rozwiązanie. Natomiast tak jakby nie jest do końca jeszcze przegadany ten problem, bo to jest coś do rozwiązania, ale sobota, niedziela tak jakby nie ma troszeczkę tej równowagi. Natomiast myślę, że to, nad czym myślicie, to, co chcecie zrobić, to, co chcecie zmienić w związku, w związkach, w stałych związkach, pokazuje mi się, że znajdzie bardzo ładne rozwiązanie w przyszłym tygodniu również, bo będzie to szybkie działanie. Mamy rycerza buław, tylko tak jakby najpierw myślcie, a później działajcie, a nie odwrotnie, więc tak to, kochani, widzę. Jeżeli chodzi o zdróweczko, to tak jak powiedziałam, głowa tutaj może być, no tutaj <clears throat> Te choroby neurologiczne i uważamy na przewrotki i wywrotki, tak, bo tutaj jest tych kart od tego troszeczkę dużo. Także tyle. Dziękuję byczki bardzo i lecimy do bliźniąt. Zobaczymy, co też karty przygotowały dla bliźniąt. Co też karty przygotowały dla bliźniąt. Lecą mi karciochy, lecą. Patrzymy. Szansa. Każdemu według niego, tak? Czyli tak jakby dostaniecie to, na co zasłużyliście, bo tu się pokazuje, że dostaję to, na co zasługuję, ale jednocześnie jakieś szanse od razu z poniedziałku do Państwa przychodzą, szanse odnośnie pracy, urzędów, zdrowia, czyli one są pozytywne. Wtorek jak również, tylko tak jakby nie rozdrabniajcie się, ogarniajcie temat, tak jakby temat ogarniajcie w całości, nie rozbijajcie to na czynniki pierwsze, bo tutaj w tym wypadku w pewnych momentach nie będzie tak jakby, nie powinno się tego robić. Są jakieś pożegnania, myślę, że jakieś pożegnania w piątek Państwa czekają z kimś, z czymś, z sytuacjami, zdarzeniami, pracą, z ludźmi, tak? Czyli tak jakby tu są jakieś pożegnania, widzę, moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę, no ale później już sobota, niedziela fajnie, bo to jest jakaś impreza, jakieś zaproszenie, ktoś do Was przyjeżdża, Wy gdzieś idziecie, jakaś bardzo fajna wymiana, jest tutaj komunikacja, ale fajne są, bo tutaj macie ogólnie bliźnięta, wchodzicie w taki dobry jakiś czas dla siebie, takiego, nie widzę tutaj takiego wielkiego czyszczenia, tylko tak jakby zbieracie swoją energetykę i ta energetyka jest tak jakby coraz wyżej, bardziej widoczna, że coraz wyżej wibrujecie, czyli jesteście mocniejsi, silniejsi, tak jakby złapaliście wiatr w żagle. No tego Państwu życzę. Jeżeli chodzi o miłość, troszeczkę będzie to urzędowo, ale tak jakby też jest wymiana wiadomości i ona jest taka, że ona sobie tam, ta wymiana zdań tak jakby we wtorek może być taka kiepska. W piątek tylko uważamy, jeżeli macie, są takie bliźnięta, które mają na pieńku z partnerami, czy biznesowymi, czy domowymi, prywatnymi, czy tak jakby ogólnie z kimś, z ludźmi, tak, ze zdarzeniami, być może chodzić o pracę też jednocześnie, to tak jakby w piątek uważamy, co mówimy. W piątek jesteśmy delikatni, taktowni, nie mówimy, najlepiej sobie zachować coś dla siebie, a poza tym przepiękny, kochani, tydzień. Dla samotnych zielone światło, prócz piątku przez cały tydzień w związkach, tak jak powiedziałam, dacie sobie tutaj radę. Jest jakieś przemówienie we wtorek lekkie, ale oczywiście partner, partnerka, jak tutaj widzę w kartach, ma rację, nie do końca wy, drogie bliźnięta, natomiast później jest bardzo fajnie, pokazują się sobota, niedziela, bardzo fajne dni, jeżeli chodzi o tydzień. Moi drodzy, wchodzicie z jakimś niedosytem, z lekkim niedosytem w przyszły tydzień, ale ten niedosyt nie oznacza tego, że nie macie, bo tu się pokazuje, że coś macie, coś dla Was zostaje, tak, coś tutaj z czegoś zostaje, czyli nie powinno być, kochani, źle, jakaś kaska może spaść, skapnąć, tak? Jeżeli chodzi o zdróweczko, moi drodzy, to bardziej bym powiedziała, że wyzdrowienie, aczkolwiek pokazuje mi się, że pasowałoby iść, jeżeli już dla tych, którzy coś wyczuwają, że coś jest nie halo, że gdzieś tam w tej energetyce jest nie halo, no to tutaj panie to jest ginekolog, by się kłaniał, a panowie coś tutaj w okolicy mostka, tak, czyli zwracamy też na to uwagę. Nie widzę, żeby tutaj było odejście, zejście jakieś, ale pokazuje się informacja, idź do lekarza i się przebadaj, tak, czyli tak jakby tego nigdy za mało. Dobrze, dziękuję ślicznie, bliźnięta. I lecimy sobie do raków. Zobaczmy raki, co tam u raków. Pozdrawiam raka. Miałam pana raka pozdrowić, ale nie pozdrowiłam wcześniej, no to pozdrawiam pana tym razem. Pan wie, o kogo chodzi, znaczy pan <laughs> wie, znaczy tutaj jest osóbka, która wie, o co chodzi. To taki słuchacz, który od czasu do czasu zadzwoni na chwilę, sobie tam porozmawiamy, więc tak jakby nie ma... <clears throat> Chciałam wam rozłożyć, chociaż mogłabym wszystkie, ale raczej tego troszeczkę za dużo. Dobrze, kochani, lecimy. Pana Raczka pozdrawiam i lecimy. W ogóle wszystkich was pozdrawiam. <laughs> Wszystkie raki i wszystkich słuchaczy. Lecimy. Lecimy. Co na ten tydzień? Trójeczka mieczy. Tam chyba, tak mi się coś wydaje, że u was na początku miesiąca chyba też coś wychodziło takiego, ale później rydwan, zwycięstwo, sprawiedliwość, pokonanie problemów. Tutaj będzie jakaś awanturka, poniedziałek, wtorek, czyli, ale powiem tak, nie jesteście do tego skorzy, czyli to ktoś tak jakby chciał Państwa sprowokować do powiedzenia czegoś, włożenia swoich słów w wasze usta, tak, bo tu się pokazuje, że tutaj bardziej ktoś będzie chciał sprowokować. Powiem tak, jeżeli chodzi o małżeństwo, pracę, to super, jeżeli chodzi ogólnie o Was, to jesteście bardzo w tym tygodniu intuicyjni odnośnie zdrowia, odnośnie pracy, odnośnie naprawdę jest bardzo ładne, możecie śmiało ruszać do przodu. Tu jest dziesiątka denarów, to jest jakaś sprawiedliwość, zażegnanie czegoś. Mamy trójeczkę mieczy ze sprawiedliwością. Aha, udało mi się, tak, coś zażegnałem, coś przecięłem, od czegoś odeszłem.
Odeszłam, tak, tutaj odszedłem, przepraszam, odszedłem, ja od czegoś odeszłam, idę w swoją podróż, tak ruszam, będę zwycięzcą i tego Państwu życzę, bo takie macie nastawienie, to jest pierwsza energetyka jest bardzo silna, idziecie po jakiś sukces, o coś będziecie się tak jakby dokształcać, uczyć, coś tworzyć, ale to przyniesie Państwu w przyszłości wielkie pieniądze. Mało tego, tak jakby to, co wykonacie w tym tygodniu, pokazuje mi się, że dzięki temu, dzięki tym zadaniom, dzięki tym zabiegom, dzięki tym zbieżnościom losu czasami, pokazuje mi się, że wychodzicie na czystą drogę, ale bardzo, bardzo dobrą dla Państwa. Moi drodzy, jeżeli chodzi o samotnych, to prócz poniedziałku macie zielone światełko. Tutaj może naprawdę być bardzo wesoło, tutaj się odzywa jakaś waga do Państwa, ktoś z przeszłości, tutaj się może odezwać skorpion, tutaj się może odezwać panna z przeszłości do Państwa, ale czy Wy tutaj pójdziecie, czy Wy będziecie chcieli, niekoniecznie. Pokazuje mi się, że Wy chcecie zupełnie iść w nową drogę, z kimś innym, z kimś nowym, ale powiem tak, takie spotkania, drogie raki, są Wam bardzo potrzebne, bo tu się pokazuje, że dzięki takiemu spotkaniu, dzięki takiej rozmowie Wy coś ucinacie, od czegoś odchodzicie i idziecie po świeży projekt, po świeżego siebie, po świeżą siebie, nową siebie. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o pary, no to w parach tutaj też jest super, bo to jest tak, tworzę, coś kupuję, to jest jakaś podróż, to jest jakieś rozmowy, rozmowy o podróżach, rozmowy o dzieciach, rozmowy o dzieciach, rozmowy o jakichś zmianach, być może o pracy, takie jak tutaj takie dzielenie się między sobą, co się wydarzyło, czy o co chodzi z tą pracą, bo tutaj jedno z Was, Wy czy Wasz partner, może mieć jakiś problem odnośnie pracy, tak, ale to jest takie chwilowe, bo to wszystko wraca z powrotem do normy. Jeżeli chodzi o zdróweczko, jakieś, słuchajcie, skaleczenia, tutaj są jakieś troszeczkę może boleć wątroba, jest tutaj przepona, uważamy na przeponę, tak, poza tym są bóle głowy i nic więcej nie widzę. No jeszcze są przeziębienia, bo w giermku kielichów zawsze chodzi o przeziębienia, więc tak jakby, ale to jest takie standardowe, także szybko, ale jest szybki powrót do zdrowia. Dziękuję, kochani, bardzo. No i cóż, zapraszam do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.